Właściciele firm TSL to są prawdziwi wojownicy, ponieważ codziennie zmagają się z kwestiami związanymi ze stawkami, z pracownikami, z przepisami, które ich mocno ograniczają, a mimo wszystko codziennie wstają, walczą i prowadzą swoje biznesy z wieloma sukcesami. Dlatego jest tutaj szczególnie ważne to, aby spojrzeć na to, spotkać się w tak małym gronie, które powoduje, że 20 właścicieli z danej branży może porozmawiać, wymienić się swoimi doświadczeniami, nie tylko posłuchać ekspertów finansowych i prawnych.
Kameralne spotkanie, bardzo ciekawe, pozwala na poznanie wielu przedsiębiorców, porozmawianie w kuluarach i zapytanie, jak funkcjonują ich biznesy, zapytania o dobre praktyki.
Zdecydowanie dobra forma, łatwość dostępu do wszystkich uczestników i do panelistów i możliwość rozmowy bezpośrednio, szybko i na temat.